Dotychczas w analizie widoczności Senuto możliwe było sprawdzenie widoczności dla domen i subdomen. Czegoś tu jednak brakowało, prawda? Dlatego od teraz możesz również sprawdzić konkretne ścieżki, a nawet pojedyncze adresy U R L. Tylko co Ci to daje? Możesz teraz przeanalizować poszczególne części dowolnej strony. Jeśli masz sklep lub pozycjonujesz stronę per kategoria, ta funkcja jest dla Ciebie idealna. Przykładowo możesz sprawdzić statystyki wyłącznie dla katalogu aparaty cyfrowe, bez mieszania danych z innych kategorii, takich jak statywy. Dzięki tej funkcji możesz również zawęzić swoje analizy. Czasami potrzebujesz spojrzenia na całą domenę, a innym razem chcesz wiedzieć, jak radzi sobie dana kategoria lub jak jedna tematyka na blogu zareagowała na ostatnią aktualizację algorytmu. Możesz również śledzić statystyki i historię dla konkretnego U R L-a, na przykład jednego wpisu na blogu. Jeszcze na koniec taka drobna zmiana, ale zrobiona na Waszą prośbę. Zmieniliśmy domyślny sposób sortowania tabel w naszej aplikacji. Teraz po kliknięciu w sortowanie najpierw zobaczysz wyniki posortowane od najwyższego do najmniejszego. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć miłego analizowania widoczności.